Siema! <laughs> Dziś będziemy nagrywać doorsy.
No siema, dzisiaj nagrywam doors, to wam wyłączę windy.
No ja chciałem admin panela.
Czemu?
Nie chciałem admin panela.
No ale dawaj, no bro, ale
A, już miałem klik. Dobra, dołącz do mnie. Hotel 3 minus. Czy rooms?
Outdoors.
Dobra. Choć trochę dziwne są. Ile osób?
No ale dawaj, będzie dwa.
Dobra. Już. 50 osób.
Nie 50, 8. Jak jest 50, to admin nie działa.
Jak nie działa, jak działa. Dobra.
Nie wiem, ponoć jest napisane, że jak do 9, jak będzie 9 osób, 9 się to co zrobiłeś 8?
Dobra już. No, 8. Mam wszystko nagrane.
No to startuj, startuj, startuj.
Dobra, start. Wszyscy dołączyli.
No nie!
Dobra, trudno. I tak mamy dużo osób. Mamy...
Trzy osoby są.
No i no wystarczająco.
Nie no, są, no tak, trzy. Czyli mam 5 osób, no to git.
Wystarczająco. A, i jak masz tego... Nawet jak masz admina.
Nie mam. O, mam więcej. No, ale...
Nawet jak sobie dasz God Mode, to i tak umrzesz.
No, na ogrodni kartki miesz.
No. I tak samo z Sikiem, tym nowym, tym białym. Ty jesteś czarny.
Głupia.
O, spadł.
Ja zaraz...
Ale ja wiem, jak pokonać go. Czekaj, dam ci coś. Tym da się go pokonać.
Nie, zieloniak, zieloniak, zieloniak.
Tym da się go pokonać.
Jak to, ale kogo?
Czemu wyrzuciłeś to? No da się pokonać tego ogronika tym. Bo go wydupi po prostu.
A ja wiesz, że ja mogę sobie coś spełnić.
No. A ja po prostu ci chciałem pokazać.
No, fajnie.
Mi też mogłeś od razu dać.
Ja tu wchodzę, ja tu się teleportuję no klipem i ja biorę Lotusa. Mam. Mam Lotusa.
Mi tam niepotrzebne to. <clears throat> Ej, a revive'y tu działają?
No, żeby...
Ale musisz na niego! Musisz na niego! Odsuń się lepiej.
Wywaliło mnie, a jego?
No też go wywaliło. Możesz sobie chodzić gdzie chcesz teraz.
A kamień też was zabija na hita.
Sik też. No, gościu dednął.
Ten zielony skór nie zabija.
Gościu dednął i wyszedł z gry.
No.
A mogliśmy go odrodzić.
No ale nie zdążyłem. Już miałem go odradzać. <clears throat> Ja chcę się pobawić z tamtym gościem.
Kompas.
Kurde.
No dawaj.
Po co mi kompas?
No żeby, no a nie, a wiesz, po co służy kompas w ogóle?
Nie.
O. Nie, żeby pokazywać prawidłów drzwi.
Aha.
Gdzie one są, to jest OP. O, chciałem dwa letusy, biorę je, będę mieć trzy.
Są prawdziwe.
No kolejny tylko wyszedł.
Aha.
Jest to tylko jeden bekon.
<laughs> Trudno. Co jest? Wydupiaj.
Muszę do dziury włożyć. Żyjesz?
O kurde. Żyję. Ale chyba tamten się pogniewał.
Ten zielony mały.
Dawaj, gościu. Dobra, biegnie za mną. Biegnie. A teraz no click, no click, no click. No i teraz srakę, co mi zrobisz?
Obroni.
Masz. Masz bombę. I go wydupiło. Mnie też wydupiło.
Wydupiło, wydupiło. On do lasu poleciał.
No on...
Ja go szukam w lesie. To będzie scary. Weź latarkę sobie, weź
Ej, 99 dni w lesie.
99 nocy w lesie.
Dla pewności jeszcze sobie wezmę dynamit.
To jest tam, a ja szukam na ogrodnika.
99 nocy w lesie.
Chłop 99 nocy w lesie ma China.
No nie wiem, czy China. Nie no, go tu nie ma.
No to...
Go tu nie ma, wydupiło go poza mapę. Wydupiło go poza mapę. Wydupiło go poza mapę.
On chyba go dopiero go do nieba.
No właśnie poza mapę.
No czyli do nieba. Albo tak sobie to wygląda.
Latanko, latanko, latanko. Ale tutaj się zrespawni na nowo. Jak dotkniemy trawki.
Ej, ja się zliczowałem!
Co? Już się przestraszyłem ciebie, że on nagle tutaj weszedł i mnie chciał zaciukać. I
Ogrodnik. Dawaj, wybombiamy ogrodnika.
mam świecę.
Ja mam trzy bomby, będę...
Alleluja, alleluja.
A da się wybombić kamienia? Kamienia, który się stalkuje. A wiecie, da się go wybombić. Albo tego zielonego Screecha, albo Sika na przykład. O, patrzcie.
<clears throat>
Ej, nie da się go wybombić.
No tego nie raczej.
Dostałem klipa. Nie da się go wybombić. A teraz... Ej, ja nic z nim nie mogę zrobić.
Wydup go. I tak ci nie zabije.
Nie, gdzie? Nie mogę. Dobra, od piątku biorę. Muszę włożyć do dziury. Dobra, włożyłem to do... No się...
Ciągle wpadam w gówno.
Nie nawet glitcha miałem. Ja też mogę wybombić ty postaci.
Ciągle wpadam w gówno.
Czekaj, co? No znowu, a co on tu robi?
To jest dla mnie już. To jest mój.
No bro, jeszcze jeden.
Już go wdupiłem tam.
Dwa. Ogrodnik.
Gdzie? Where? Siemeniu. Nie gonisz mnie.
Dobra.
Ciekawe, czy mnie w wodzie będzie mógł ten...
Piłem go.
Ej, on się boi wody! Boi się wody.
No bro, nie, proszę cię, traf niego, traf.
Walnie. Wydupiło go.
No nie, ale on wrócił, on wrócił.
Ucieczka!
On wrócił, on wrócił.
No bo drzewa tu są i go nie ten, nie wydupiło no, do końca. Już jest wydupiony daleko.
No bo on był daleko od bomby, teraz jest blisko.
Czekaj, gościa tu teleportowuję.
Jest tam tutaj. Dobra, chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj, gdzieś tu, bo tu co jest w środku? A, w środku nie.
Do przodu.
Dobra, to chyba tak szczerze nawet.
Drzewo na mnie spadło!
Dobra, gdzie teraz mam?
Ja speedrunuję grę.
Gdzie jest tam góra? Ej, Lotus!
Ja tego nawet nie zbieram.
Dobra, bo to się opłaca.
Niepotrzebne mi.
Gdzie teraz mam iść? Gdzie teraz mam iść? Dobra, ja idę tu, dobra, chodź. Tylko pasoli nie udziałam ci, nie czekaj, nie tutaj. Jezu! No ten zielony znowu coś zielonego na Jezu.
A może po prostu kliknij next room?
No w sumie nie, bo grę się zgliczujesz.
No właśnie, chyba się zglitchowało, bo jakby mnie on złapał, ten stworek i... Ale się teleportowałem.
No to już nie rób next room, bo przecież tam kupić. No dwóch! Dwa stwory te kupię! Nie chcę być z kamienia.
Kolejne.
O, Sikuś! Father Jumpa. Przed Cikiem.
Czekaj, sprawdzam.
Ej, da się wybombić Cika, da się wybombić Cika. Ej, bo ja ci powiem.
Nie, raczej się nie da. <clears throat>
Może sprawdź.
Tak.
<clears throat> Poczekaj, dawaj, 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 szybko, szybko! Lecisz! <laughs> To i tak nic nie działa.
A ciebie wywąpiło, nie jego.
No właśnie mnie. Glitcha dostałem. Mam laga.
Szybko, ja uciekam.
Dobra. Aha.
Dobra. Wywąpiłem go. Ale to uciekam.
Jajeczko.
Nie! Żyję. Słabo to ale żyję.
No.
O, no nie!
Ale wiesz, że jak umrzesz od niego, to możesz już się pożegnać z życiem, bo możesz ciężko się odrodzić? Bo raz zrobiłem tak, że chciałem go wybombić, ale... No i mnie zabił.
Ja żyję jeszcze, ja żyję.
No zabił mnie.
No nie! Upadłem się go trapa. O! Sama końcówka tego ja teraz zrobię klipa.
Tylko musisz...
O nie! No nie, ta mi zadziałała, no nie!
O, mi działa! Mi działa.
A ja latam na sterce!
Ej, otworzyliście?
Ja latam na sterce, cześć?
Z.
Patrz, wywąbiam ogrodnika, wywąbiam ogrodnika. No bro! Już stupid!
Nie wydupi go, to jest cutscenka. Czekaj, mogę się revive'ować? Revive.
No ej, gdzie? No nie, zniknął!
Warmi. Dobra, jestem, żyję.
No to się tu nie da zrobić, nie da się go zadminować.
Żyję.
Nie da się nie da adminować. Dobra. O nie, mam 6 lotusów. Dobra, a czekaj, bateria, potrzebuję.
Lecimy dalej.
No. Please, ja potrzebuję mieć 202 lotusy.
Po co?
O!
Czekaj, 200? 200? Ej, a jak długa jest ta gra?
Gra już się kończy zaraz.
Co? Co?
Zaraz się kończy. Proszę, ostatni lotus, tylko ostatni. A ja mam dalej.
W środku rzuciłem go. O.
Już skończyło się nagrywać.
Dalej. No bo ja nie mam kompasa.
Dobra, ja mam ostatniego lotusa, więc proszę. Czemu jest ostatniego lotusa? No i czekaj, jeszcze nie przechodźmy dalej. Dawaj, nie przechodźmy dalej.
Ja już przeszłem. Gościu już przechodzi.
Lotusa mieć. Lotusować.
Ej, czekaj! Strzelamy gościa! Piu! Deadnął.
O, biłeś go.
Zabiłem.
O,
Zrewajwowałem go też.
bo się...
Ogrodnik, bombarduj ogrodnika, czekaj, ja wejdę do domu jeszcze.
<laughs> Wydupiłem.
Nie ma nigdzie Lotusa ostatniego.
To kurde, nie zauważyłem go. On przycina.
Bombarduj go.
Nie! Ominę go po prostu.
Chyba nie jest to bombarduj.
Biegnie na mnie.
Nie, czekaj, tam. Bombarduj. Pół, poleciał, a nie, nawet go nie wywaliłeś. No kurde, o, idealnie! O! No nie da się go teraz bombardować, to jest nie do zbombardowania. Ej, Lotus ostatni, a nie. Teraz? Nie, teraz jeszcze gramy.
Ale później.
Brakuje mi ostatniego Lotusa.
Ja przechodzę dalej.
Ej, poczekaj, może go znajdę, poczekaj, może go znajdę. Nie idź jeszcze, może go znajdę, może go znajdę.
Tu nie ma lotusa.
Masz Lotus?
Nie, nie, szukam.
Tu jest aż 4 domy. No i na razie tylko kasa, ale kasa. W tym obrazach się nie zapomnę.
Money. Czemu nie można sobie dodać lotusa?
Nie ma. No ej, ty dobra, mam klucz! Jest! Będzie lotus, będzie lotus, będzie lotus. Tylko gdzie? Gdzie jest lotus? Ej, zabij go, zabij go, zabij go! Zabijam go, bo to jest koniec. To jest koniec, a on... No czekaj, nie idź, nie idź, nie idź, bo ja szukam.
Ej, gość wejdzie.
No ja go zabiłam. No ale przecież ja go zabiłam.
Już go zabiłem. Zbombardowałem go. Z gościa zbombardowałem.
Ej, ale pomóż mi poszukać lotusa.
A, a, a. A, a, a.
Nie idź jeszcze, czekaj, lotusa muszę poszukać.
Gdzie jest Lotus?
Czekaj, wezmę specjalnie.
Dobra, pomóż mi poszukać takich drzwi z Lotusem.
Dobra, gościu nie idzie, bo mam pistolet i gościu dalej nie pójdzie.
Ale ty go odrodziłeś?
No, odrodziłem go, ale teraz celuję w niego pistoletem, żeby nie poszedł dalej.
No ale gdzie jest ten Lotus głupi? Bo tu nie ma nigdzie tego. To jest to, ty. To jest toaleta normalnie. Jestem w toalecie. Jestem w toalecie. Lecę do nieba, nara. O! O, nie,
To wreszcie nie, czy tak? Idziemy?
No ja mam pomysł. Ja lecę do Lotusa. Znaleźć. No ja nic nie widzę, to po co klucze, bo nawet nie ma nigdzie.
Myślałem, że to nie powstanie.
To jest no sens, bo jak go nie ma, to po co? Po co z tym kluczem? To mam no sens totalny, że go nie ma. A możesz skraftować siedmiu, please? Skraftuj mi siedmiu. Howdy boss. Co się dzieje? A, czemu ty Blitza nie wspomniałeś?
No nie wiedziałem, że się zespawni.
A ty go zespawniłeś?
No. <laughs> Ej, gości się.
Zrób mi Lotusa, please. Chyba mi nie zrobi. Dobra, czekaj. Daj mi poszukać ostatniego fragmentu, tylko tu nigdzie nie ma.
No, przecież daję ci szukać. Gościa ciągle powstrzymuję.
Dobra, to czekaj. Nie wiem, ja chyba nawet. No ale. Ej, chyba znalazłam. Nie no. Ej, dobra. Skrzynia z tym, może będzie Lotus, proszę, Lotus. Ja chcę Lotus.
Bawię się po prostu.
Dobra, proszę cię, daj Lotus. Hills. Dobra, ta skrzynia musi być Lotus, musi. Klucz! Mam znowu klucz, a po co? No i Lotusa brak. A mam klucz, dobra, musi tu gdzieś serio musi być do Lotusa, ale tu nigdzie tego nie ma. Ale fajny skam.
<laughs>
Ja się nawet nie opłacają. No i chyba. No dobra, albo dobra, nie wiem, tego Lotusa. To się nie opłaca, bo tu nie ma nic.
No dawaj.
Dobra, ty idziesz, dawaj, chodź.
Co ty robisz?
<laughs> Czy gościu umarł?
Ty człowiek.
Co ty zrobiłeś?
No,
Kto to jest?
gdzie? Bra. Coś.
Czy ty zginąłeś?
No, on mnie zaciukał. On mnie sobie zaciukał. Nie wiedziałem, że on może zabijać. Ej, czekaj.
Ej, czy wy możecie się zrespawnować?
A ja jestem poza mapą.
Dobra, to was teleportuję.
Ej, no to ty... I czemu to jest ogrodnik? Czemu to jest ogrodnik pod całą mapą? O, jestem nareszcie, dobra.
Teleportowałem cię.
Ale co mnie na niego nic nie działa, on może mnie zaciukać. Wszyscy zaciukną tutaj na hita.
Ale trudno, po prostu musisz się nie ruszać. I tyle.
Co mnie, ja nie miałem, no jest klik w. Czemu jakieś kolce znowu zdedłem?
Bra.
On mnie zabija. On mnie zabija na... Kiedy...
Rewivowałeś się?
Aha, bo oni zmienili dorsy. Oni dorsy zmienili. Teraz jest trudniej. No tak, bo słyszałem, że ponoć są trudniejsze dorsy, teraz są fast. On nawet zabija. Jak masz bo oni ulepszyli dorsy.
Kompas się przyda. Idzie, ale ma wyłączoną lampę.
No bo kiedyś to działało, że mnie dosłownie on cię nie mógł zabić, tylko mógł cię zabić ogólnie PC. Teraz po prostu oni trudniejsze już dorsy. O, dorsy, bo zostały buffa i są teraz trudniejsze, no i on może zabić. Wcześniej to było łatwe, a teraz nie jest takie łatwe.
Czy gościu nam wygrał grę? Bra. Yeah, ja sobie biegam. Ja sobie biegam.
Też ja robię to samo co ty.
Nie, bo trzeba gościowi pomóc. Gościu zna się lepiej niż my.
Nie, no ja się znam lepiej, bo ja nie mogę nic znaleźć, ja po prostu biegam.
Ej, gościu mnie zobaczył i srakę co mi może zrobić. Za mną biegnie po prostu. On za mną biegnie, nic nie może zrobić.
O, haker, siema. O, widzę go.
Kurde, muszę to wydupić.
No ja byłem co nie nad nim, on mnie dosięgnął, jak on mnie nawet nie mógł dosięgnąć.
Nie możesz się zbytnio zbliżać, musisz być od niego 30 metrów nad nim.
No ale cheater. Ej, tak szczerze, to jest mega hard. Co jest? To jest jakieś drzewo. No i typo nam wygra całą grę. Nie wiedziałem, że jakiś noob nam wygrywa całą grę.
Ała! Nie mogę ruszać nawet kamerą! Nie mogę się ruszać, jak mam włączoną.
Wiedziałem, że noob bardziej pro niż my.
Czy przeze mnie? Nie, dobra, dobra. Mam plan.
Idę, idę. Czekaj, ja nie mam tego, muszę zabrać. Widać nie wziąłem. O, ja znalazłem wyjście! Dobra, ja robię cutscenkę bez zrobienia, bez wygrania wszystkiego. Wygrałem.
Czekaj.
O nie, czekaj, o, tam jestem na górze. Ej,
Teleportowałem się do ciebie. Aha.
Cutscenka, dobra, czekaj, ja się Ja będę oglądać cutscenkę.
Building. Ja też.
Dobra. Ja będę cutscenkę, ja gram sam. Ej, mają tylko.
A ja nie.
Tak? Ja? Co się dzieje?
Bijam cię. Jeszcze drzewo stick.
Okej. To.
I to jest do...
Ja chyba...
Możemy kliknąć continue. Dawaj, gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej.
Ale nie mam, żeby grać dalej, bo ja nie wiem, ja mogę normalnie chodzić.
Aha. No to X.
Ja mogę normalnie grać tak ogólnie, serio.
To ja revive. Ja też się revive'uję. Też się revive'uję. Jestem ale... O kurde.
Co?
Zostałem teleportowany do Minesów.
Ja też.
Wszyscy! Bo kliknąłem continue to run.
Jak challenge outdoors bez admina, ja tak.
Mam dalej admina.
No mamy, a ja nie mam.
No to teraz już mi... Ej, kompas dalej jest przydatny. Ale dobra, i tak straka już.
No. Dawaj, no, ja nie mam, dawaj, dawaj admina. A cześć karty z tymi drzwiami, bo tamten mam tu gruntu.
Aha. Bierz.
Dzięki, dlaczego ja tu wchodzę, ja tu wchodzę, ja tu wchodzę. I tu nie ma nic, jak zawsze. No tyle nic.
Jobs.
Nie ma. Co, kończymy odcinek? Ej, kompas tu jest.
No.
Czekaj.
To było na tyle. Zostawcie suba i lajka.
Zostawcie suba i lajka.
Od dzisiaj pracujesz. Widzisz tą kartkę?
8 kilo.
Nara.
Tak, tak. Nie, no, a czekaj, nie, czekaj, jeszcze nie kończ. Job application.
Czekaj, robię screena. Czekaj, mam screena.
Czekaj, nie, nie rób.
Dawaj, robisz. O, freakam włączyłem. Podpisujemy.
Czekaj, czemu ja biegam?
O, przepaść.
Ale jeszcze ten bekon, czekaj. Podpisuję pracę i aplikację.
W idealnym momencie. Dobra, koniec. To było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba. I nara.
My podpisujemy umowę o pracy, bo wakacje się kończą.
Nara.
A czekaj, dobra. Jeszcze nie, nie, nie nała.
Powracamy do szkoły. <laughs> Wszyscy.
Nie,
Bo ja to robię.
ja jestem.
<laughs> Ciekawe, gdzie gości wyleciał. <laughs> Dobra, to było na tyle. Nara.
Job application.